Aslambek Saidow przed KSW 30, witam.
Witam.
Walczysz w ponownym pojedynku z Rafałem Moksem. Czy uważasz, że teraz Rafał jest groźniejszym rywalem niż był za pierwszym razem?
No na pewno, no, jest to inny zawodnik teraz niż wcześniej. Bardzo mocno się rozwinął, no więc na pewno jest o wiele lepszym.
Minęło trochę czasu od momentu, kiedy walczyłeś ostatnio w KSW, miałeś swoje problemy. Czy czujesz się teraz, właśnie jak się czujesz w porównaniu do twojej formy z poprzednich pojedynków?
No, ostatnio miałem te problemy, ale to jakoś na tą walkę myślę, że nie wpłynie, bo jestem w bardzo dobrej formie. Wszystkie przygotowanie przebiegało się bardzo dobrze, najważniejsze, żadnych kontuzji nie ma, więc myślę, że będzie dobrze. Forma jest.
Właśnie krążąc koło tematu twojego nastawienia psychicznego, to w jaki sposób tak naprawdę nie dać się rozproszyć wszystkimi wydarzeniami naokoło i skupić się na tym, co najważniejsze w tym momencie?
No tak, no właśnie staram się w ogóle o tych innych rzeczach w ogóle nie myśleć, tylko się skupiam na walce. Na przygotowanie skupiam się tylko na treningach, na przygotowania, więc jakoś sobie głowę tymi resztami nie zawracam, więc zobaczymy.
A co sądzisz o samej idei rewanżów? No, w KSW trochę ciężko jest uciec od tych rewanżów, ponieważ no, tych gal nie jest zbyt wiele, więc co ty sądzisz na ten temat?
No wiadomo, jakby to było więcej gal, to byłoby z kim powalczyć, nie? No niestety tak jest. Wolałbym tak jak i Moks z kimś innym, bo raz żeśmy walczyli, a po drugie jesteśmy kolegami, ale no, taki sport, no widocznie tak trzeba i po prostu w sobotę wyjdziemy, zrobimy swoje i zobaczymy, co dalej.
Jakby bardzo często osoby, które się interesują sportem, które piszą jakieś komentarze, są źródłem dobrych pytań i właśnie ktoś wspomniał, że zauważył w tym filmie promocyjnym przed walką, że Rafał nie wydawał się taki wyjątkowo pewny siebie jak zwykle. Co ty sądzisz o jego pewności siebie?
A w sensie nie wydawał się pewny siebie w pierwszej walce, tak?
Nie, teraz kiedy było kręcone to promo.
Ach, to ciężko mi powiedzieć, to u niego trzeba było się zapytać, ale myślę, że no ostatnio jest na gazie, więc te wszystkie cztery walki wygrał w pierwszych rundach, więc nie wiem, czy jego pewność, to pewnie jest pewny swojej umiejętności, no to więc zobaczymy, jak to w walce różnie bywa. No.
Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę na wypowiedź Macieja Kawulskiego niedawno, kiedy powiedział, że zwycięzca tej walki z Rafałem Moksem, twojej, niekoniecznie będzie tym, który będzie walczył o pas.
Tak, słyszałem. Nie wiem, jakie oni mają plany. Szczerze mówiąc, mówiłem to i przed tym, jak mi powiedzieli, że będę walczył z Moksem, że on zasługuje walkę, tak naprawdę on zasługuje walkę o pas. Zestawili nas z Moksem, tak mi się wydawało, że będzie to, który z nas wygra, to będzie walczył o pas. A jeżeli oni tak mówią, to więc mają coś innego w planach, więc oni tam decydują, kto z kim będzie walczył. My robimy swoją robotę. Zobaczymy.
Jak pewnie zauważyłeś, MMA cały czas ewoluuje jako sport, cały czas pojawiają się jakieś nowe trendy. Czy ty sądzisz o sobie, że jesteś zawodnikiem efektownym czy efektywnym?
Efektownym czy efektywnym? <laughs> Ciężko to nie, to nie jest chyba pytanie do mnie, nie, ciężko mi powiedzieć.
Ale jak obserwujesz siebie, to podoba ci się styl, w jakim walczysz? Czy po prostu on ma być skuteczny?
W moim przypadku ja zawsze podchodzę w ten sposób, żeby był skuteczny. Wiadomo, jakbyś tam, nie wiem, ja bardziej podchodzę do tego, żeby był skuteczny. Wiadomo, może fana może się nie spodobać, niektórym może się spodobać. No, nie każdy styl jest taki, że może każdemu się spodobać. I mi chodzi o to, żeby wyjść, zrobić swoje i efektywnie i wygrać walkę, jak Bóg da.
Wspominając o trendach, na pewno zauważyłeś, że wielu twoich kolegów z KSW próbuje również sił poza federacją. Czy ty masz coś takiego w planach? Myślałeś o tym?
Szczerze
Szczerze mówiąc.
mówiąc, bardziej jestem skupiony na tej walce. Zawsze gdzieś tam w głowie chodzą te myśli, żeby gdzieś jeszcze zawalczyć, ale na razie jestem całkiem skupiony na tej walce, a po tej walce będę myślał dopiero co dalej.
I na koniec jest szansa, że ten pojedynek skończy się przed czasem w twoim mniemaniu?
Zawsze jest taka szansa, więc <laughs> nie będę za wszelką cenę chciał skończyć to przed walką, ale gdzieś tam zdarzy się jakaś okazja, to tak zrobię.
To jeszcze delikatnie pociągnę wątek właśnie w trakcie walki, mówiąc o tych skończeniach. Czy ty czasami właśnie myślisz o tym, żeby to skończyć jak najszybciej, czy po prostu tak pozostawiasz to, żeby to biegło i kiedy nadejdzie ten moment, to...
To różnie, to zależy w jakich walkach, co jak. No zawsze jest taka opcja, że gdzieś tam widzę, że mogę skończyć, to próbuję, a gdzieś tam widzę, że to się nie uda, to więc nie próbuję tego, to bardziej się wymęczę, nic z tego nie wyjdę, więc staram się tak bardziej oceniać, kiedy mogę, a kiedy nie. I wtedy działam.
Rozumiem, że też rywal nadaje w pewnym sensie też jakiś tor walki, także
Oczywiście, że tak. Na ile pozwolę rywal.
dobrze, w takim razie bardzo dziękuję, powodzenia, widzimy się w sobotę.
Dziękuję.